I siema, siema, jestem EnderKiller pięćdziesiąt pięć i w tym filmie um, pokazałem najlepszych zadymiarzy, brawlerów na każdy tryb. Dobra. I oczywiście to przeze mnie, nie? <laughs> I dobra. Najpierw na showdowna solo będzie Leon, bo Leon oczywiście jest no dobry jest na showdowna, po pierwsze, że szybko otwiera skrzynki te, no i tyle, nie? I zabija szybko, nie? I dobra, ale Leon najlepiej jak go macie na siódmym przynajmniej, bo wtedy na siódmym powerze. Wtedy jest najlepiej, nie? Albo no najlepiej jest Star Powerem tym dziwnym takim, co ro-, robi szybkość mu. Nie, dobra, lecimy z drugim teraz na Gem Graba. I na Gem Graba teraz dobry jest Gene, bo Gene oczywiście to przyciąga, więc jak ktoś jest, jak ktoś wam ucieka, jak jest odliczanie, to przyciągnijcie go i po prostu zabijacie i y, gemy wszystkie dla was. Lecimy z drugim trybem. Teraz Crow jest na ten... Jak to się nazywało? Na, no, na showdown na duo, nie? Crow jest dobry, bo po pierwsze yy, Crow może sobie polecieć i wiecie, no polecieć sobie może, nie? I po pierwsze też no, szybko zabija. Dobra, oczywiście pokazuję wam to tak, bo Crowa nie mam w ogóle, nie? Więc po prostu, no pokazuję wam to tak. Lecimy z drugim trybem. Oczywiście teraz lecimy z Heistem. Na Heista jest dobry Brock, bo Brock może sobie mm, przejść ten przez te dziwne rzeczy i walić, walić, walić to coś. Teraz wam pokażę jedną grę z Brockiem i widzimy się w środku gry. Dobra, siema, już jesteśmy w grze i to wam pokazuję, jak to właśnie wygląda. Dobra, przechodzicie tędy albo tamtą drugą stroną. Po prostu walicie w ich. No. Chyba tego nie wygramy. Ale Brock jest dobry. I tak, na co? Ja wam to mówię. Dosłownie jest dobry. Popatrzcie, to jest z jego ultem. To po prostu jesteście daleko, nie? I walicie, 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 nie? Walicie. Tak. No, chyba wygramy na sto H P. Albo i nie.
To może na odwrót, nawet chyba nie wygramy. Dobra, chyba to nie wygramy dzisiaj. Dobra, może to wygramy jeszcze dzisiaj. Ale no, dobry jest Brock. Na ten tryb. No i wygraliśmy. Dobra, idziemy z kolejnym trybem. Okej, to kolejny tryb to jest zadyma, e, Brawl Ball po angielsku. E, I najlepszy to Bibi. Tak, Bibi, bo tą swoją pałką wali, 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 nie? Po prostu rzucasz tą piłką, nie? E, zabijasz kogoś na hita, czy na dwa. I później, no, idziecie dalej, nie? Po prostu to jest dobra i po prostu, no tak, z tym ultem to trochę niedobre, bo ten ult prawie w ogóle nie zadaje nic, więc, więc to w ogóle coś zadaje, nie wiem. Nigdy nie grałem Bibi, nawet jej nie próbowałem. Ale jest dobra na zadymę, ja to wiem, ten, no właśnie widziałem to na YouTubie, jak nie, z inne rzeczy. No, idziemy z kolejnym trybem. Kolejny tryb to Bounty. Bounty, czy jakoś tak to się to mówi. To z gwiazdkami, wiecie, nie? Yy, to Piper na najlepsza na ten tryb, nie wiem czemu, ale jest najlepsza, ja to wiem. I no, najlepsza jest, nie? Po prostu posłuchajcie mnie przynajmniej raz. No, najlepsza jest, patrzcie, no, czy ze Star Powerem to będzie kozak. Ale wiecie, no, może nie wiem, czy będzie najlepsza, ale wiecie. Yy, idziemy z kolejnym trybem, no i to chyba będzie ostatni, tak. I kolejny tryb to Siege, tylko że ja nie mam tego trybu, bo ja nie, nie wiem, jak to się mówi. Tylko teraz nie ma tego trybu, patrzcie, no. Nie ma tego trybu. Ale kolejny tryb to Siege, czyli to z takimi robotami chyba? Tak, z, z, są te roboty chyba. I zbieracie śrubki, coś takiego. Nie, to chyba nie to jest. Nie wiem, najlepsze jest Penny. Bo Penny oczywiście ma tą swoją armatkę i rzucacie ją tam, gdzie jest to działo. Razem z robotem i no i spoko macie, nie? I później idziecie, później idziecie wy i walicie w tą armatę i wygrywacie, nie? I, no i spoko jest, no. Dobra. Jeszcze jedna rzecz, tylko wam chcę powiedzieć i to będzie za chwilę.
A taki dobry na wszystkie tryby, taki bardzo dobry, to będzie według mnie Carl. Taki na wszystkie tryby. Tylko oczywiście nie jest najlepszy na wszystkie tryby, ale dobry będzie na każdy tryb. Będzie dobry. No. <laughs> Oczywiście no jest dobry bardzo na wszystkie tryby. Jest najlepszy na wszystkie tryby. Nie jest najlepszy, ale jest dobry. No tak to powiem. Jest dobry na, na Brawl Balla. Nita jest dobra, Nita jest też dobra na Zadymę i Carl. Jest dobry na Siege. Jak to tam się czyta? Jest dobry na Duo Showdown. I chyba nic więcej. Tak. Dobra. A na Heista jeszcze jest dobry Bull, z tego co pomyślałem teraz. Dobra, no to dobry jest na wszystkie tryby Carl i widzimy się w kolejnym odcinku. A zostawcie suba albo... Dobra, jeszcze jedna rzecz. Zostawcie suba i lajka pod tym filmem, albo przez rok nie, nie, nie będziecie mogli włączyć YouTube'a i otworzyć żadnej skrzynki w Brawl Starsie, więc zostawcie suba i lajka, żeby było, nie? I lecimy... No, no nie lecimy, ale no, to, to jest na początku często. Nie? No to pa, dobra, nie, ja już nie mogę tego nagrywać. <laughs> Dobra, pa. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Energler osiemdziesiąt pięć i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Co ja powiedziałem właśnie, nie wiem, kurde, pa.